Hej! Dziś będziemy robić mega fajną halloweenową charakteryzację. W ogóle do tej charakteryzacji się przygotowałam. Kupiłam trochę rzeczy. Najważniejszą rzecz, którą użyjemy, jest taki zwykły zamek krawiecki. Zresztą w toku odcinka dowiecie się do czego. W tej charakteryzacji to nam się to przyda. I kupiłam też sztuczną krew. Crazy Lensy, czyli te takie soczewki. Ja kupiłam akurat czerwone. Myślę, że do tej dzisiejszej charakteryzacji będzie to bombowo wyglądało. Na początku zaczniemy od przycięcia odpowiednio tego zamka. Ok, zamek się udało włożyć na swoje miejsce, ale normalnie ledwo co. Ale najpierw do dzisiejszej charakteryzacji włożymy sobie te oto soczewki. Jak widzicie, już włożyłam sobie czerwone soczewki, więc teraz przykleimy sobie zameczek na Mastix. Jak widzicie, właśnie ja sobie tutaj przyklejam. Okej. Ładnie się to w ogóle trzyma na ten Mastix. Teraz bierzemy wosk i robimy tutaj tak, żeby zamek tutaj się trochę bardziej tak zlał ze skórą. Ok, mamy tu wosk. Ok. Teraz bierzemy sobie to w ten sposób, tak przyklejamy. I mniej więcej tak palcem, lepiej najlepiej myślę, że sobie tak wymodelować to. I ten sam proces powtarzamy tutaj na całym tym obrębie.
Ok, jak to już mamy zrobione, to teraz te miejsca, nie to pomiędzy zamkiem, tylko ten naokoło zamka, pokryjemy podkładem. Ok, jak widzicie, te miejsca już pokryłam podkładem, więc teraz czas na konturowanie tych miejsc, róż i tak dalej i oczywiście zaczerwienienie obrębu tej rany. Sobie tego puderku, to jest puder pod oczy, ale tym razem użyjemy go na całą twarz, bo puder pod oczy charakteryzuje się tym, że jest taki mocniejszy, a ta właśnie charakteryzacja na Halloween taką ma być. Dobra, najpierw zaczniemy sobie od zaczerwienienia tej rany. Tu mam ogólnie takie cienie do powiek, ale też idealnie się przydadzą do tej właśnie tutaj rany. Tak pomyślałam sobie, zmieszamy ten kolor może z tym i tym, żeby to tak ładnie wyglądało. Tak sobie myślę. Może być trochę, no jaki to jest mocny, ale mniej więcej to taki fajny gradiencik. Jak widzicie, z jednej strony to zrobiłam, różnica jest. To teraz czas powtórzyć właśnie to z drugiej strony. Cały proces powtórzyłam z drugiej strony. No to teraz, tak myślę, czas tutaj na oczy. Pewien kolor cienia, jak widzicie, położyłam sobie na powieki. Z tej paletki teraz kładziemy sobie ten cień, jak coś to ogólnie jest paletka w większości pigmentów, ale w tej paletce są też dwa cienie. To kładziemy sobie ten cień. Ja tak myślę, położę go sobie palcem, bo dla mnie się najlepiej ogólnie palcem też rozprowadza cienie. No ładnie, teraz czas to powtórzyć z drugiej strony. Okej. Jak widzicie, już to zrobiłam. Okej, teraz sobie tą paletką cieni pod oczami narysuję takie jakby, wiecie, żyłki.
Tak mi ogólnie to wyszło. Teraz czas zrobić to z drugiej strony. Ok, powtórzyłam ten proces z drugiej strony. Teraz myślę, czas na kreski, takie jakieś fajne. Jeżeli chodzi o kreski, użyjemy sobie tego eyelinera z Eweliny Kosmetycznej. Kreski mamy. To teraz sobie tak mniej więcej te kreski tutaj, żeby było takie płynniejsze przejście, czarnym cieniem tak leciutko tu damy. A teraz czas za malowanie środka. Dziś sobie użyjemy tej palety farb do twarzy tłustych. Dziś sobie będziemy używać głównie koloru z tej palety czerwonego i czarnego. Myślałam, to troszkę za jasne, więc zmieszamy sobie to trochę z czarnym. Ale najpierw położymy czerwony. Ok, jak widzicie, tu położyłam już czerwony. Teraz przyszła pora czarnego. Żeby tu takie, widzicie, cieniowania takie różne porobić. Ok, już to tak pomalowałam czarnym, żeby takie tutaj, jak widzicie, o, cieniowania też porobić. Teraz czas na całą magię tego, czyli sztuczną krew. Odpakowujemy w takim razie. Sztuczna krew, mam nadzieję, że doda nam bardzo fajnej magii tej charakteryzacji. Okej. Wow. Ale to fajnie wygląda. Teraz tak myślę pędzelkiem rozprowadzić jakoś fajnie, tak? Myślę, że można tego dać jeszcze więcej. Tu już mam zrobione. Teraz użyjemy sobie tuszu do rzęs i myślę, że charakteryzacja skończona.
To tak się właśnie prezentuje moja charakteryzacja halloweenowa. Czy strasznie? Możecie ocenić w komentarzu. W takim razie życzę Wam najlepszego i najstraszniejszego Halloween, jaki będzie w historii całego świata.